Właściwie to w Nazarecie dopiero szkoła zaczęła być, nauczanie i w ogóle na poziomie. Wtedy odżyłyśmy. Tam byłyśmy 4 lata. Były dwa największe budynki w Nazarecie. To był Świętej Rodziny Kościół zaraz. I tam kiedyś to byli, i byli zresztą dalej zakonnicy. To zakon był duży, ogromny budynek. To była szkoła ogólnokształcąca, a myśmy przez drogę, jak przechodziłyśmy z głównego bloku do Kasanowa, to też był, prawdopodobnie by był jakiś, nie wiem czy bardzo dużo, bo to nas było prawie 1000 dziewcząt. To była szkoła handlowa i administracyjna, no handlowa.
Pani do której chodziła?
Do handlowej. A ogólnokształcące było właśnie z drugiej strony. To były bardzo duże dwa budynki, a trzeci budynek to był chłopców powszechna szkoła na górze. To był klasztor Salezjanów, zdaje się, też duży, największe budynki to szkoła zajmowała. Były matury, dużo przyjeżdżało z dziewcząt, które zaczęły w Polsce maturę, nie skończyły, czy małą maturę, czy gimnazjum kończyły właśnie w Nazarecie. I później wracały do wojska.